Dzień dobry, mamy dwudziestego siódmego sierpnia, cudowny, już mamy słońce w Pannie i co najciekawsze Wenus w Lwie. O, to jest grube. Jowisz w Raku to też jest grube, grube, grube. No zależy dla kogo. Dla mnie to jest super. Trzeci, chyba trzeci czy czwarty stopień Panny Słońca. Yy, odpowiedź na komentarz yy, kolegi, no już nie pamiętam nika, yy, że trafił na moje materiały siedem lat temu i jemu się w głowie coś nie zgadzało z wychodzeniem z ciała. Nie ma czegoś takiego jak wychodzenie z ciała. Wyjście z ciała to jest śmierć. Kurs Roberta Monroe to jest o poszerzaniu świadomości poza ciało, czyli jesteś w ciele, cały czas ciało jest zaopiekowane, ogrzane, przykryte, wymyte, nakarmione i coś śpi. A ty eksplorujesz świadom, świadomością yy, świadomość, czyli siebie. Wszystko jest świadomością. Nie ma nic innego poza świadomością. I to jest bardzo niewłaściwa nazwa, yy, która wielu ludzi zniechęca. Tu chodzi o poszerzanie świadomości poza ciało fizyczne, czyli doczesne sprawy typu jedzenie, praca, zmęczenie, no, toaleta, zakupy. No znamy to wszyscy. Życie niewolników. Tu chodzi o <clears throat> stworzenie takich warunków, żeby stać się tą świadomością, którą byłeś przed narodzeniem i którą będziesz po odejściu z tego ciała. I tu nie ma granic, żadnych. Na czym się nie skoncentrujesz, tym się stajesz. Stajesz się, czyli wiesz o tym wszystko. Dla twoich kolego, dziękuję za komentarz, Rozterek. Ja rozumiem, że masz, że napisałeś, że masz z tym niezgodność. Yy... I słusznie, bardzo słusznie. Powiem ci dlaczego. Ciało pozbawione nas, naszej świadomości, czyli ciało, które jest zaopiekowane, śpiące, wykąpane, ciepłe, pod kocem, pod kołdrą, yy, najedzone, śpi sobie i ty eksplorujesz świadomością, samą świadomość, po czterech, pięciu godzinach, yy, sześciu stygnie, czyli umiera.
I powrót jest potężnie bolesny. To trwa trzy cztery dni. No jesteś zimny, trup. Czyli ciało jest ym, zasilane świadomością. I, I ja doskonale rozumiem i całkowicie się zgadzam z twoim podejściem, że nie podoba ci się ten, ten temat, bo to jest temat o świadomym wyjściu z ciała, yy, świadomej śmierci. Zostawiasz ciało, wychodzisz świadomością w różne, nieskończone. To jest, świadomość jest nieskończona, to jest wszystko. Wszechświaty, eony, gatunki, istoty, opiekunowie, yy, agresorowie. To jest nieskończone. To tak jakbyś poszedł na spacer do lasu w środku nocy i tam możesz spotkać wszystko. Wszystko. I to jest eksploracja samej świadomości. Tylko tu wicem jest twoje dostrojenie się. Z czym rezonujesz, z czym nie. Czyli też nie uleganie lękowi. Bo jeżeli ulegasz lękowi, to rezonujesz no, z drapieżnikami generalnie. A jeżeli nie ma w tobie lęku, to drapieżnik nie podejdzie, bo nie ma haka na ciebie. I bardziej spotykasz yy, przyjazne istoty. Ale mówię ci, cztery, pięć, góra sześć godzin i stygniesz. Ciało stygnie. I powrót jest yy, no, w, <clears throat> no możliwy, ale to kosztuje kilka dni bólu. Zwłaszcza w sercu, w gardle. No jesteś zimny, no trup. No wróć świadomością do trupa. Ciało stygnie po czterech, pięciu godzinach, więc doskonale cię rozumiem i się całkowicie popieram cię. To są trudne doświadczenia. Trzeba mieć cholerną odwagę na to i dużo lat poświęcić, żeby to eksplorować, bo naprawdę można nie wrócić. Jeżeli ciało już wystygnie, to już nie masz dokąd wracać. Jesteś już tylko świadomością wszystkiego. Jesteś wszystkim.
I to jest potężnie piękne. No ale przecież nie po to przeżyłeś dzieciństwo, yy, noworodstwo, poród, yy, ciążę, żeby tak z tego ciała zwiewać. Bo to ciało daje ci jakiegoś, jakieś doświadczenia, tak? To jest jakiś rodzaj wyzwania. I, i to, że zdobyłeś umiejętność wychodzenia z ciała, zostawiania go na wystygnięcie, czyli na śmierć, śmierć ciała, bo świadomość jest wszystkim. Nie, świadomość nie może zniknąć. Nie ma śmierci świadomości. Nie ma zniknięcia świadomości. Świadomość jest wszystkim. Ale ciało bez świadomości yy, nie ma zasilania i po prostu stygnie. Jakby nie było wykarmione, wykąpane, ogrzane, stygnie. Także dziękuję za wywołanie tego tematu. No to, to ja już nagrywałem parę razy film o tym. Coś nas tu trzyma, po coś tu jesteśmy. To nie jest tak, że możesz sobie odejść tak na własne żądanie, bo, bo jest dużo więcej spraw zaangażowanych w to, o których nawet nie wiesz. Czy nie wiemy, czy ja nie wiem. Także tutaj pełna zgoda, dziękuję za ten komentarz. Świadomość jest wszystkim. To, co kiedyś cytowałem Emilia, Emila Ciorana. Jeżeli siedzisz w samotności, jesteś zupełnie sam w pokoju, to przedmioty zaczynają mówić. I to jest dokładnie to, tylko w inny sposób powiedziane. Jeżeli jeszcze dłużej będziesz siedział, wysłuchasz przedmiotów, to wszechświat będzie do ciebie mówił, bo on nie ma innego wyjścia, bo tylko ty go słuchasz. I to jest o tym. Także tu nie, nie, nie ma, to jest zła, w ogóle to jest bardzo zła nazwa, która zniechęca ludzi. Nie ma czegoś takiego jak wychodzenie z ciała. To jest poszerzanie świadomości poza ciało. Trzymając ciało, kontakt z ciałem, jakąś tam taką bazową świadomość. <clears throat> Co jest ciekawe, Ciało jest cholernie bystre. Wiesz, czym ono cię, po tak czterech, pięciu godzinach wiesz, czym cię wzywa? Chce siku. No, sprytne jest. Bo ono chce żyć. A po kilku godzinach bez zasilania świadomością, ono no, robi takie dziecięce, no jak, no pamiętajmy, w dzieciństwie pieluszki mieliśmy, nie rąbaliśmy w te pieluszki, wszystko. No to jest właśnie o to. O dzieciństwie ciała. Ono chce siku. I teraz masz do wyboru, czy ono ma zrobić siku do łóżka, czy ty masz odwrócić swój kierunek, wrócić do ciała, wstać, iść do toalety i, i nie robić sobie kłopotów. Z wymianą łóżka, praniem, zapachem. Także to, to jest bardzo yy, tak trochę oszukany temat. Jest to możliwe, ale to nie chodzi o wychodzenie z ciała, tylko o stanie się świadomością, którą i tak jesteś, byłeś i będziesz, bo świadomość jest wszystkim. A tymczasowo jesteśmy w ciele po coś. I to też trzeba uszanować, mieć w sobie skromność, pokorę i, i, i nie mieć takiego fałszywego ego, że ja będę czystą świadomością i zostawię to. Po coś ta mama urodziła to ciało i ten tata? Po coś przeżyłeś to dzieciństwo, młodość, dojrzewanie, maturę. I nie wiesz po co. Nie wiesz, co będzie dalej. I tu chodzi o pokorę, skromność. Dobrze umieć to zrobić, bo to i tak nastąpi kiedyś, ale nie przyspiesza, nie przyspieszać tego, bo nie wiesz, nie wiemy jeszcze, co, co nastąpi i co ma nastąpić. I być może też nie wiemy, komu się ta wiedza przyda. Także tu, tu nie ma, nie ma co zwiewać. To jest niewłaściwe moim zdaniem, to jest nieetyczne. To jest droga na skróty.
Jeżeli umiałeś takie rzeczy zrobić, że przechodzisz świadomością yy, yy, z ciała w świadomość totalną, no to możesz zrobić również yy, no sporo. Sporo. Pozdrawiam. Dziękuję za komentarz.